K9.
Wow, jaki fajny pociąg.
Fast transport. Look, Expo's right here.
Szybki transport.
Look, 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 look.
Można jechać z Warszawy wszędzie tymi liniami.
Expo. There's where I was for the gang festival.
Wszyscy nagrywają, ale fajnie, słuchajcie. Pluszowe siedzenia. Wygodne. Nawet pieskowi wygodnie jest. O! Żabki wszędzie są. Jeszcze jest dużo starych budynków na tych starych murach graffiti, ale też jest dużo nowych budynków. I widać zaraz za tym kościółkiem, jesteśmy na Warszawa Wola, ale tutaj widzimy całą Nową Wolę i centrum.
Ooh.
Możesz zrobić w drodze powrotnej zdjęcie tego lepsze. Albo film. A to budynek jest przedwojenny ten? Chyba tak.
Nie wiem.
A tutaj ten kawałek jest nowy, ale tamten przedwojenny.
Może tak. Tak.
I miało dzisiaj być zachmurzenie. Ale zobaczcie, jak super jest pogoda. Jedziemy nad Zalew Zegrzyński takim fajnym pociągiem z centrum. Lepiej niż autem.
Targ. I pamiętasz, to jest targ.
Tak, tutaj jest nowa stacja Warszawa Młynów.
Wielki targ.
Też kompletnie nowa, ale odnowiona.
Ale to nie jest nowa stacja, tylko renovate, odnowiona.
Nie nowa stacja, tylko odnowiona. Tak, przepraszam. I odjeżdżamy. Klimatyzacja jest bardzo wygodnie.
Mówię, że to kosztuje tyle co autobus.
Kosztuje tyle, co autobus. I jedziesz godzinę za Warszawę, więc jeżeli chcecie, mieszkacie w jakimś dużym mieście, to naprawdę powinniście sprawdzić koniecznie połączenia szybkiej kolei. Warszawa Koło jest następny przystanek, dlatego że nie stoi w korku, tanio kosztuje, taniej niż benzyna pewno do Zegrza i nie męczysz się, możesz nawet drzemkę uciąć.
A przecież 7 zł to jest 1 litr.
Wygodnie.
No.
Gdziekolwiek jest jakiś stary mur, to graffiti robią. Była Warszawa koło, a teraz będzie Warszawa Powązki. Na Powązkach mam swoich dziadków na Powązkach.
Tu jest zakaz dronów. Nie wiem dlaczego.
I jeszcze jesteśmy w Warszawie. Już widać tu Powązki za ścianą. Zobaczcie. To są Powązki.
Tak.
Wiesz?
Tak?
Zatem
No wiem. A co tak się dziwisz?
dziwię się, że z pociągu widać Powązki. Nigdy nie widziałam, że tu pociąg jedzie.
No ale to jest pociąg miejski.
Byłam tyle razy na Powązkach, a nie wiedziałam, że obok jest pociąg miejski. Ale zobacz, tu towarowy na przykład.
No. Bo używa te same tory, no. Wszystko wiesz, o to chodzi.
O, znowu graffiti. Ale w ogóle też są koleje mazowieckie, tylko że
On wykorzysta w niektórych torach normalne, ale też ma swoje miejsce.
to są koleje SKM, czyli
KM, szybkie,
szybka kolej miejska.
tak.
Natomiast jeszcze możesz, czy możecie wziąć i użyć innych kolei, na przykład kolei mazowieckich, które mazowieckie chyba dalej jeżdżą, prawda, od Warszawy.
O, nowa stacja.
To znaczy obejmują całe województwo mazowieckie.
Na cały wódz,
Natomiast to, czym jedziemy teraz, czyli SKM, szybka kolej miejska, tylko Warszawa, czyli to należy praktycznie do metra, czyli dlatego tak samo kosztuje.
a nawet dalej. Tylko Warszawa, no. Do metra, zobacz.
O. No, aha, rozumiem teraz.
Tak samo jak autobus, metro, tramwaje, to jest wszystko warszawski transport publiczny.
Teraz rozumiem. Teraz będzie Warszawa Gdańska. To jest mall, możesz mówić, ale tylko... To jest z tyłu Mall Arkadia, czyli przy placu Radosława.
Radosław. Rondo.
Rondo Radosława, przepraszam. <laughs> Jestem z Warszawy. Nie znam tych nowych nazw. Ale tak, to jest z drugiej strony, czyli my możemy też dotąd dojechać i tu wsiąść. Tu była stacja?
Tak.
To by było, dotąd możemy dojechać na przykład tramwajem i tutaj wsiąść, albo można wysiąść tędy.
Tramwajem też można. Ale mamy naprawdę 400 metrów do stacji.
A te dwa domy już bardzo dawno były tak jak są i oni ich nie dokończają. Pamiętasz?
No, fundusze też leciały na pewno przed COVID-em. Oni zaczęli i na pewno dokończą, bo tutaj wiesz,
Aha. A i tu będzie Gdańska. To teraz już rozumiem, gdzie to wszystko chodzi. Tu jest Warszawa Gdańska.
no tak naokoło troszeczkę centrum.
Mhm. Tu jest Warszawa Gdańska.
Naokoło centrum, ale w mieście. I wszystko jest w mieście.
W mieście, tak.
Przejeżdżamy przez Wisłę teraz.
Zobacz na miasto. Old Town.
Starówka i nowe, no. Teraz jesteśmy na drugim brzegu Wisły. Warszawa jaka? Nie wiem, co on powiedział. Nie znam tych stacji. Aha, tu jest napisane. Warszawa Zoo. Ta stacja się nazywa Warszawa Zoo.
A, to mamy to.
<gasps> Trzeba iść do zoo koniecznie. Tak.
Następny przystanek Legionowo Piast.
Jesteśmy w Legionowie, ale zobacz, jakie fajne wojenne te. Michał, Michał, look.
No.
Piękne. Przecież historii można się nauczyć z tego. Zobacz, wszystko historyczne. Kościuszko, Matka Boska Częstochowska, Król Piast. Stacja Legionowo Piast. Wieliszew centrum, no i deszcz. Tak to jest niestety z tą pogodą. Ale cieszę się, że rozdzielają śmiecie na bio, metale i tworzywa sztuczne, szkło i papier.